Hej wszystkim!
Tu Mezuki.
I Prestigo. Witamy was już w kolejnym rzucie okiem. Dzisiaj jeszcze spoglądamy na...
Fajny skin.
No.
<laughs> A to ten, dobra jeszcze.
Cycki!
Tak. Y, dobra, y, a propos...
E, że, spoglądamy na grę Smite. To będzie naprawdę taki krótki, bo widzieliście, że...
Mhm. Grywamy w Smite. I dużo.
No, no ja dość dużo nagrywam. Znaczy gram dużo. A, ten.
Też fajny skin, a propos ten temat.
No, to akurat mi się podoba ten skin. Ale może kilka słów o grze. To jest gra typu MOBA.
Dobra. Mowa.
Czyli...
To znaczy dobierają się dwie drużyny i zadaniem drużyny jednej jest zniszczyć drużynę przeciwnika. Konkretny punkt, dokładnie, bazę, dokładnie tak.
Raczej bazę. No, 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 no.
W tym wypadku chodzi o zabicie Minotaura przeciwnika.
No. A, tu Ymir. Też fajny. Ehm, co tu można powiedzieć? Takimi innymi grami z tego gatunku są LOL,
LOL, tak, League of Legends, tak.
i Dota dwa.
No, tak, jeden.
Też? No nie słyszałem o nich.
Jeszcze, jeszcze jest. Ale to jest bardzo stara gra.
<coughs> Oj, przepraszam.
Dobra, yy, nieważne. Yy, dobra, wracamy do tematu.
Co to jeszcze można powiedzieć? Ta gra od, od LoLa i Doty różni się tym, że jest chyba, nie wiem, bardziej dynamiczna. Ty grałeś w LoLa i Smite'a.
Yy, tak, grałem w LoLa zarówno i Smite. Znaczy teraz powiem tak. Yy, teraz na początku faktycznie jak Smite wyszedł, yy, było bardzo dynamiczną grą, chociażby z tego względu, że był w trakcie trwania gry, każdy gracz ma pewien przyrost złota, za który kupuje itemy, żeby robić większe obrażenia przeciwniku, żeby i ogólnie, tak?
O większe obrażenia albo mieć po prostu lepszy ofensywę, zależy jaką cenę.
Tak, tak, zależy od klasy postaci. No i te, znaczy teraz trochę zmniejszyli tą dynamikę, no bo zmniejszyli ten przyrost złota, przez co no nie ma tak dynamicznej gry.
No. Mm. Było dwa, zwiększyli na cztery, teraz jest trzy chyba.
O, no to, to, to jest bo ten, ten gra. I czym się różni od, znaczy czym się różni Lola? Od Lola chodzi o to, że yy, tak, znaczy to jest najważniejsze, bo to jest widok trzecioosobowy.
Jest widok zza pleców, to najważniejsze chyba.
Co, co mi się bardzo podoba ta gra i człowiek grając ma, odczuwa taką chęć zabijania.
No. I po prostu wiecie, jest tak widok zza pleców, nie ma tak, że po prostu ja zostawię sobie postać tutaj, a pójdę zobaczyć, co się na drugim krańcu mapy zobaczy, tylko że po prostu gracz bardziej się skupia na tym, co się wokół niego dzieje.
Tak, tak. Tak. Tak, i, i oczywiście gra jest dużo bardziej dynamiczna od y, innych gier właśnie MOBA, które mieliśmy przyjemność grać, czy to zarówno Dota, czy LoL.
Eee, mm, no, ja grałem w Dotę, Mezuki grał w Lola, trochę więcej oczywiście niż ja w Dotę.
LoL. Trochę więcej. Tak.
A z Doty to na pewno Cruncha bym prosił, bo on ma doświadczenie w Docie, bo on gra tam Dotę, bo mu się podoba.
Tak. No i co można powiedzieć?
Co tu można dodać? Fajno, mi się na przykład tutaj podoba, dużym plusem dla mnie jest, że nie ma takiego czegoś jak w LoLu czy Docie, że last hitowanie.
Jest...
Po prostu jest dwóch graczy w pobliżu moba, który się, go się zabije, to obydwoje dostają tam część tego golda.
Tak. Tak, to jest, to jest właśnie ten plus, że tutaj każdy gracz, mimo tego, że nie umie lasitować, to jednak to nie przeszkadza w tym.
No właśnie.
I znaczy, to, a ogólnie co mi się najbardziej nie podoba, wygląd yy, właśnie postaci. Chodzi o to, że gramy bogami, to jest właśnie według mnie najfajniejsze, że bogami, herosami ogólnie, no bo to jest takie według mnie takie bardzo dobre odzwierciedlenie takiej wal-, y, walki bogów Z różnymi.
Mm. O, muszę się z tą właśnie zgodzić. I mamy tutaj takie panteony jak e, egipski. Przykładem jest na przykład An e, Anubis.
Tak.
Pokaż go.
Yy,
Czyli Bóg śmierci.
Tak, to jest, ale jest bardzo dobrze wzorowany, znaczy jeżeli chodzi, bo Bóg Śmierci kojarzy się tona y, obrażeń i koniec. I człowiek nie wiem, tak.
Raczej nie tak, że kojarzy się do, no, tylko ogólnie, że Bóg śmierci, on jest tak w ogóle odwzorowany.
Tak.
Pokaż.
Tak, i znaczy najfajniejsze jest to, że możemy przejść historię o tym, jak ten, o Bogu.
Yy, o, bo to muszę się z tą zgodzić. Zawsze jak wprowadzałem nowego boga, to jest taki po prostu opis, jak ten związany z tego bogiem.
Tak, tak, tak.
Kolejnym panteonem jest panteon chiński.
Chinese.
W tym wypadku to jest...
Na przykład Ao Kuang.
Mm, zbytnio nie znam się na tamtym.
To jest Bóg wiatru. Znaczy bardziej moglibyśmy powiedzieć na temat chiński, to bym mógł się powiedzieć na temat Hibo, bo ma bardzo ciekawą historię, którą też tutaj można przeczytać. Na temat biednego człowieka, który po prostu zmarł w żółtej rzece i za to, że zmarł śmiercią niewinną, rzeka obdarzyła go tak jakby drugim życiem i stał się strażnikiem jej oto rzeki.
O, to powiem ci, ciekawe, ciekawe, naprawdę.
Tak, Panteon chiński, tak.
Dalej, panteon grecki, czyli przykładem, którym pokazujemy, jest na przykład...
Grecki. Afrodyta.
No.
To nie ma w ogóle znaczenia, że wszystkie postacie, znaczy te, które mają bardziej być. Tak a propos.
<laughs> I na przykład takim też jest Zeus, jako oczywiście wiecie, bóg piorunu.
O, tak, tak.
Oczywiście mm, fajne jest, że na przykład jak Afrodyta była tam boginią czego ona była? Miłości chyba.
Miłości i bodajże wiedzy. Czek.
To ona ma związane umiejętności z...
Przeczytaj. Do, no, piękności.
No, beauty, piękności, no.
No, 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 dobra.
Dalej, e, tutaj jeszcze mam grecki.
Egipski był już. Egipski.
Arachne na przykład z greckiego, to nie kojarzę w ogóle.
Tak. No to, to, znaczy to była akurat historia z tym, że na temat, ona tam była tą, to Boże, co robi, to jest haftuje wszystkie i ona właśnie została zamieniona bodajże przez Afrodytę właśnie w pająkę, żeby mogła zawsze sobie, tak, też, też to,
A. No, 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 no jest coś tutaj. Oczywiście w grze można poczytać, co jest bardzo dużym plusem.
tak, tak, no to może ten, no może, może dalej, dalej tego pokażemy Panteony dopiero potem.
Dalej kolejny bóg, czyli takiego, którego pokażę, to jest boginią łowiecka. A czy o bogach to raczej nie, najlepiej jak sobie każdy po prostu ten e, kupi.
Tak, tak.
Bu, romański bóg miłości. Chyba nie trzeba go nikogo, nikomu przedstawiać.
No, dalej.
Dalej chiński był.
Chiński już był. Dobra, to może jakąś inny panteon żebym dał.
E, o, z panteonu hinduskiego też są bogowie.
Kali to jest hinduski.
W tym wypadku Habi.
Jam, Yamachi Kali to jest facet czy kobieta?
Kobieta.
No chyba tak, dobra. Yy, <laughs> to tak. Nate, egipski, tak?
Tak. Ra też egipski.
Tak.
E, Snow Pishon to jest chiński.
Chinese. Małpison też ma bardzo ciekawą historię, można poczytać.
Ale nie opowiadaj, to nie jesteśmy tutaj, żeby opowiadać o bogach.
Tak.
Może y, tak opowiadać o bogach, to by można osobną serię zrobić.
Dobra, yy, tak, i teraz możesz jeszcze pokazać właśnie tego, yy, Maj, Maj, Maj.
O. Panteon Majów też. Dalej też jest hinduski.
Jeszcze jest, znaczy jeszcze jest ten y, nordycki, tak? Na przykład Odyn.
No, tak, tak, tak.
Pokaż tam na dole.
A, bo ja nie mam nie kupiony. Nordycki.
O, I fajnie jest to, że każdy...
Odyn, Freya, Hel.
Tak.
Powiem wam, że właśnie każda postać tutaj ma odwzorowanie do...
Fajnie jest to. Fajnie jest to, że każdy ma tytuł taki w miarę, na przykład Odyn, ojciec wszystkiego, czy coś takiego, czy ojciec początków.
Nawiązanie do ten...
Tylko tu też jest od razu takie...
Do roli w historii.
No, tak, do tego co powinien. Co jeszcze można powiedzieć, yy, tak a propos? Znaczy też jest taki tradycyjny podział na asys-, asasynów, czyli takich, którzy zadają na jednej jednostce masę obrażenia, bruiserów, które też zadają, znaczy w krótkim czasie zadają duże obrażenia i mają dużo surwy.
Podział.
Tanki, czyli no, osoba, która ma to, no tak, mag, support i carry.
Nie trzeba chyba tłumaczyć. Dużo H P, magowy.
Tu jest fajnie, bo tu można, jest carry, nie ma czegoś takiego jak A D carry i range carry, znaczy jest podział na range carry i melee carry. To jest w sumie bez różnicy, zwykle grałem się w jednym A D carry, range carry. Nie wiem jak tu powiedzieć, bo to jest tak ogólnie, znaczy ogólnie jest carry.
Carry chyba.
Ale najfajniejsze w Smite, co mi, co mi się podoba od innych gier, że mamy oprócz tradycyjnych trybów takich jak Arena, Conquest, czyli te pięć na pięć. Arena to jest też właśnie, że też różne pięć na pięć.
Mm, arena, czyli po prostu jest okrągła arena, w której się spotykamy, się tłuczemy.
No tak, no i się tłuczemy. Tak, coś jak yy, te, dominacja, czyli trzeba, tak, przejąć y, punkty.
E, dominacja, czyli trzeba przejąć
To jest fajne, w porównaniu do innych gier to ma strasznie dużo y, różnych trybów.
trybów.
Na przykład teraz Assault to jest coś takiego jak Arma z Lola.
Asalut to jest...
No to na pewno kojarzycie, że każdy dostaje randomowego boga i są wszyscy na jednej linii i się tłuczą, tak.
No, no, te powiem ci, fajny, fajny to jest.
Jest Joust jeden na jeden, który jest właśnie, też mi się podoba, bo to jest dobre do sprawdzenia swoich umiejętności.
No.
I jest coś takiego jak Match of the Day.
Mm.
Dzisiaj na przykład jest y, Hoa, Hoard, Hoard.
Mecz dnia, czyli mecz, w którym e, albo są określoni bogowie, albo jakieś określone warunki. W tym na przykład wypadku jest, że mamy na początek już sto tysięcy golda.
No.
I walczymy zazwyczaj to jest, e, głównie te mecze dnia to są chyba raczej na arenie, rzadko kiedy na Conquest.
Tak, rzadko kiedy na Conquestie. Zwykle piszę w opisie, ale tutaj nie ma, czyli na pewno jest arena.
Mhm.
No i tutaj mamy jeszcze, no i teraz są jeszcze mecze rankingowe.
Że możemy sami, że na pewno będziemy mieli szansę, że nie będzie nikogo premade, czyli drużynowo i że cała drużyna.
Tak. No i oczywiście możemy teraz już jest fajnie, że możemy sobie wybrać sami tryb, możemy stworzyć niestandardową grę.
Właśnie.
I mamy dwa serwery już, a to od samego początku. Dobra, popatrzmy się jeszcze na skin.
E, ciekawostką jest, że niektóre skiny dla niektórych postaci, czy taka prawda jest, że mm, skiny, postacie wszystkie można mamy do wyboru albo za pięć i pół tysiąca faworów, czyli waluty w grze, albo za gemy.
Tak. No.
Gemy można tylko zdobyć wbijając trzydziesty level, albo jak polecony przyjaciel wbije trzydziesty level.
Tak. Albo tak, albo ewentualnie zapłacić Hi-Rez.
No, to jak to, jak to wolisz.
Tak, ale osób
E, wszyscy bogowie kosztują tyle samo, pięć i pół.
oprócz tych, którzy wyszli na początku jeszcze w samej closed becie.
Nie.
Yy, nie.
Wszyscy wchodzą teraz. Co ty jeszcze?
pięć i pół?
Tak.
No, a zobacz Odyna. Odyn, tutaj wyżej.
A faktycznie, teraz zmienili.
Mhm.
O to nawet nie działało. Na początku było tak, że wszyscy, że ci, którzy byli w closed becie, to kosztowali dwa siedemset pięćdziesiąt.
No, taniej. A nowi bogowie, którzy wychodzą, to...
To jest pierwsze dwa tygodnie do naszych tysięcy faworów kupuje.
Nie, do tydzień chyba, tydzień, półtorej, jakoś tak.
No jakoś tak. W każdym razie, znaczy jeżeli chodzi o grę typu MOBA, według mnie ze wszystkich trzech gier polecamy Smite'a, naprawdę.
Mm, polecamy, żeby po prostu... A czy, wiesz, to wszystko zależy od gustu, jednemu będzie łatwiej się lasitowało, innemu to, ale...
Tak. Znaczy chodzi o to, że to jest w sumie gra taka niekonwencjonalna w porównaniu do innych gier typu MOBA, gdzie jest naprawdę podział. Na przykład w Smite nie zobaczymy, znaczy są, jest coś, to jest taka pozycja jak jungler, tylko że ją naprawdę rzadko spotykamy, no bo mimo wszystko się bardziej nie opłaca się tego.
Ym, no właśnie, właśnie powiem ci, że tutaj nie ma takiego typowego podziału ról, że może się okazać, że dobra, ja gram tankiem, ale ja mam siedem zero.
Tak. O, bo tu właśnie...
W ogóle chodzi o to, że tu nie ma tak jak w innych grach, że po prostu musi być tank, musi być jungler, musi być A D carry, musi być mag i musi być support załóżmy.
Tak. Ale jedno musicie nam przyznać, znaczy nam y, postacie, wygląd postaci jest naprawdę epicki. Na przykład tutaj Ares.
No muszę się zgodzić, ja mam na przykład na high, high detalach to walki, w ogóle skille bardzo fajnie wyglądają.
Świetny. Tak, skille pięknie są zrobione.
Ciekawe też jest, jak wspominałem o postaciach, skiny. Niektóre skiny możemy kupić za...
Świetne. A propos, a propos Avengersów.
<laughs>
<laughs> Bardzo ładne.
Chodzi o to, że niektóre skiny, raczej kolory zmieniają, że są zmienione kolory. Niektóre kolory po prostu są pozmieniane.
To jest według mnie najładniejszy, jeden z ładniejszych skinów.
No, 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 no muszę się z tym zgodzić. Takie ładniejsze skiny to głównie są robione przez graczy.
Tak. To może teraz na koniec pokażemy coś, co nas z jednej strony bawi, z drugiej strony jest świetny. Skin na Bakasurę.
I to jest, wiesz, że przez jedne, jedna z osób, które po prostu dla kogoś, że dzięki komuś ten skin.
Tak, bo to jest właśnie fajne, że są skiny robione bezpośrednio przez Hi-Rez i przez... Yy, Łącz się.
Ale nie ma co ukrywać, że te skiny co...
Hi-Rez robi nie są takie.
Hi-Res tylko kolory zmienia.
Tak, no to no nie ukrywajmy, na przykład... No co, no kolor się zmienił.
No.
Weź się pokaż. O!
O.
Jest, to jest według mnie najśmieszniejszy to jest z okazji Wielkanocy został wprowadzony.
To jest, to jest świetna Właśnie.
<laughs> Tak, królik pokazał nam swoją twarz. Także...
Ale powiem wam, że ten skin to naprawdę mi się też podoba.
Tak. Także tym miłym akcentem myślę, że zakończymy.
Kończymy.
Także...
A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
I zapraszamy do grania, jak coś to z chęcią będziemy, zagramy z każdym, kto będzie chciał, więc no.
I y, y, pomożemy wybrać podstawową postać, ogólnie wyjaśnimy i tak dalej.
Tak. Tak, zasady.
Hejka wam.
Cześć!